W jaki sposób jesteśmy w stanie rozpoznać atopowe zapalenie skóry?
I tutaj znowu, powiedzmy, ja jako dermatolog mam trochę nieco inny pogląd niż powiedzmy alergolodzy, dlatego że alergolodzy dzisiaj bardzo często decydują się, czy też zalecają pacjentom taki bardzo rozszerzony panel alergiczny. A ja tutaj chcę wrócić do tego, że w zasadzie rozpoznanie atopowego zapalenia skóry jest absolutnie rozpoznaniem klinicznym. Kryteria diagnostyczne, które my stosujemy, to są kryteria kliniczne. I teraz stwierdzenie nawet w jakichś bardzo rozszerzonych testach, powiedzmy podwyższonego poziomu tych tak zwanych I G E specyficznych w, w kierunku konkretnego alergenu, niekoniecznie z jednej strony, nawet jeżeli mamy te alergeny, one faktycznie biorą udział w rozwoju atopowego zapalenia skóry, bo u tych osób mamy szereg innych schorzeń, tak jak powiedziałem, katar sienny, alergiczne zapalenie spojówek i często tam bardziej te alergeny mają wpływ niż na samą skórę. Z drugiej strony testy, które my wykonujemy, jeżeli chodzi o badanie właśnie tych przeciwciał krążących klasy I G E w surowicy, to akurat w przypadku atopowego zapalenia skóry ta reakcja natychmiastowa I G E zależna ma mniejsze znaczenie niż reakcja typu opóźnionego, czyli w której biorą udział komórki. I akurat tutaj nasze możliwości diagnostyczne są dosyć ograniczone i tutaj tych testów, powiedzmy takich, nazwijmy to komercyjnie, praktycznie w ogóle nie ma, ale nie znaczy, że my potrzebujemy, bo często jest tak, że dokładnie zebrany wywiad z pacjentem, e, sprawdzenie, w jakim stopniu jest narażony na pewne czynniki mm, środowiskowe, tutaj mówię o jakichś różnego rodzaju sierściach zwierząt domowych, czy, czy e, jakichś powiedzmy innych alergenach, jest dużo bardziej informatywne, zwłaszcza jeżeli pacjent podaje, że faktycznie przebywając w jakimś tam środowisku świąd się nasila, czy jakieś inne objawy się nasilają. Także tutaj nie ma jakichś jednoznacznych, czy też obowiązku wykonywania bezwzględnie jakichś badań. To trzeba troszeczkę tak zdroworozsądkowo podejść do pacjenta.